Z tej akcji miałem filmu nie robić, ale wyszło coś takiego, że jest tutaj rozebrane pół prasy, żeby ogarnąć to, co się stało, więc ten film jednak wam tutaj robię. Co się stało? Ano zobaczcie ten element, który, który odpowiada tutaj za wahanie. To jest takie wahadło, które jest nabite na ten bolec cały, który tutaj jest dospawany do, do tej ramy. No to on strasznie ciężko chodzi i on chodzi o tak o. Tylko widzicie, no już lekko, lekko go wsadziłem i już nie można go przekręcać, a mm, do niego z tej strony jest, o tutaj jest e, włożony ten siłownik, właśnie dół jego. E, Tu jest góra siłownika, która idzie w to miejsce, no i podnosi tą, tą właśnie komorę do góry. No ale najpierw zanim to podniesie, no to wiadomo, że tutaj <laughs> jest lżej to obrócić ten element do góry, czyli właśnie o tak. I zanim tu się zablokuje, jak to jest nabite, no to zablokuje się na tej kostce, ale zanim się zablokuje, no to tutaj to to podnosi właśnie na tym, to jest tutaj dołączone, i podnosi tamte haki. Tutaj zobaczcie, tu są te haki, które trzymają komorę, tam jest po tamtej stronie drugi i one się tutaj podnoszą. Ja ręką nie podniosę, bo tam jest sprężyna i ta sprężyna tutaj dosyć mocno trzyma, to jest właśnie ta i ona e, mocno tutaj to trzyma. Tu idzie belka, e, taka rurka na dole, na drugą stronę, żeby ten drugi hak też mm, razem z tym się podnosił. O, właśnie po tej stronie też on jest. No i siłowniki nie są dwustronnego działania. No i to nie chciało tutaj przezwyciężyć tej siły oporu, który stanowił, stanowiła prawdopodobnie ta rdza. Tak jak w prasach tych John Deere'a, tych starszych, to właśnie siłowniki są dwustronnego działania od komory, no i później te, te haki tam się samoczynnie zamykają, jak ściągamy w drugą stronę siłownik. Tutaj tak nie jest, tutaj są jednostronnego działania, no i ta sprężyna właściwie odpowiada za to, no ale ona nie dała rady przezwyciężyć tego oporu tutaj, tej rdzy, więc teraz będziemy to e, czyścić.
No już, już chodzi lepiej. No ale widać, jak się przybrudziło. I, i przypuszczam, że to się stało wszystko przez to, że ja tą prasę umyłem na jesieni. No i woda się tu dostała przez całą zimę, to po prostu skorodowało, no i się zapiekło. A to jest cała skrzynka ze sznurkami. Trzeba było ją rozkręcić, więc tutaj nie było takiego łatwego podejścia, trzeba było sporo rozkręcać. No, proszę bardzo. Zobaczcie, co tu się dzieje. I tak to ma chodzić. Nawet jeszcze leciutko podszlifuję. Może teraz z tym. Wiecie co? To chodziło tak ciężko, że ledwo co udało to się w ogóle ściągnąć ściągaczem stąd. A teraz, teraz to jest bajka. Teraz to jest po prostu bajka. Tak to musi chodzić. Żeby za dużo, że za dużego luzu też tu nie było, bo będzie się wybijać e, później, ale no nie ma. Jest malutki luz i taki musi być. Jeszcze tu smar pójdzie. To robi tylko taki e, ruch. O, tylko tyle. Teraz to możemy tu podczepić. No i zobaczcie. I dół. O! I podnosi te dziady, widzicie? Podnoszą się.
No będzie to opuszczać teraz. Teraz to będzie działać. Nie wiem, tutaj zobaczcie, tu są wbite takie dwie tuleje. Nie wiem, czy to ktoś tutaj wbijał, bo to już było, miało luzy, czy tak fabrycznie to jest. Ale widać, że tam, że to są dwie. Jedna z tamtej strony, druga z tej. Więc no, no cholera wie teraz, czy to ktoś wbijał, wbijał tu kiedyś, czy takie było. No pięknie chodzi. Tutaj też można to podczyścić. Ech, tyle. Tu jest jeszcze coś takiego na tym siłowniku. To jest taka blokada siłownika, że jak wchodzimy tam grzebać coś w komorze i jest podniesiona komora, no to to się tutaj o, daje, podnosi. No i to jest takie dla bezpieczeństwa, żeby komora nie opadła w razie jakby tam jakiś wąż strzelił na przykład, albo coś takiego. Teraz siłownik. Och. Nie, nie, nie. To tutaj tak nie jest. Do tego idzie to. Co za... Dobra, siedzi. Uff. Nie no, źle. Na odwrót to trzeba. Co ja robię? To... Tak musi iść. O właśnie. No wtedy ta blokada tutaj by nie działała. Żółta. O! Tak to ma być. I teraz ta blokada będzie działać, bo tak to by nie działało. <laughs> Jak wziąłem odwrotnie. Dobra. Tu. Tutaj idzie teraz bolec. O ten o, ale najpierw jeszcze to trzeba wziąć. Bo tutaj jest coś takiego. E, tylko gdzie to idzie? Tu. To idzie tu. O tak. I to pokazuje właśnie tutaj stopień Tutaj też jest licznik bel, jak, znaczy licznik w sumie podniesienia komór. Ale to tak działa. Też jakby chciało, a nie mogło. Hmm. No i teraz, teraz ten bolec rzeczywiście można wziąć. Tutaj nie mogło być podkładki, bo nie ma miejsca na nią. Hmm. To od tej strony jest. Teraz tam idzie podkładka. Tak o, albo na odwrót. Ona tutaj jest taka nieprosta. Może jednak na odwrót ją wsadźmy. No chyba bardziej. Lepiej będzie tak. Tu. Tak. No i tu trzeba wbić teraz te kołki. No i było już tutaj testowane. Działa. To tutaj ładnie się e, opuszcza mm, przy podnoszeniu i podnosi te haki. Także jak tutaj podniosę haka, to zobaczcie. O, elegancko. Dobra, także na dziś tyle. Składamy to sobie i jeszcze tam z tym sznurkiem trzeba się pobawić, żeby to dobrze chodziło. No i w tym odcinku to tyle. Także ogarnęliśmy sobie tak na szybko, wam tutaj tylko chciałem pokazać, jak to działa, jak to jest tutaj zbudowane i co się tutaj stało. Także może komuś to pomoże przy rozkręcaniu tam u siebie. A ode mnie to tyle. Z tej strony Bartson. Ja wam dziękuję za uwagę. No i mówię do zobaczenia. No i jest. I teraz uwaga. Się zamkną. No. Zamknęły się tam na dole.